Maria Zientara Malewska. Wiejski cmentarz.
O ty przesmutny nasz wiejski cmentarzu, tyś łez jest rosą dość często skrapiany. To, co najdroższe ma człek, na ołtarzu twym złożyć musi. I tak poświęcany ciałami zmarłych stajesz się pustynią, gdzie skargi słychać i łzy gorzkie płyną. Jak drzewa tu szumią i wiatr smutnie wieje, jak zwiędłe liście szeleszczą dokoła. Tu chłód panuje, choć słońce dziś grzeje. Lecz co to? Czy ktoś mnie cicho nie woła? Czy ktoś żałośnie tam w grobie nie jęczy? To wiatr po liściach pobladłych tak brzęczy. Tu matka leży, tak czytam na grobie. Sześcioro dziatek po matce zostało, co ją wspominają w bezbrzeżnej żałobie. Dziś przyszły na grób, a każde płakało. Skarżyły się matce, że ojciec je bije, macocha jeść nie da, twarzyczki nie myje. Tu panna leży, tak krzyż mi powiada, bogata, młoda i piękna przedziwnie, umarła nagle, jak lilia, gdy pada, podcięta kosą na wiosennej niwie. Spoczywa tutaj i gnije powoli, na grobie matka się żali w niedoli. O ty przesmutny nasz wiejski cmentarzu, tyś łzami smutnych dość często skrapiany. To, co najdroższe ma człek, na ołtarzu twym złożyć musi. I tak poświęcany ciałami zmarłych stajesz się pustynią, gdzie skargi słychać i łzy gorzkie płyną.
Maria Zientara Malewska. Wiersze zebrane, Olsztyn, Litera, rok 2004. Zrealizowano w ramach programu Patriotyzm Jutra Muzeum Historii Polski.